Wiem o co chodzi.
Malowany błotnik, nie wiem czy to widać, ale tutaj.
No ja jestem teraz. Można, można by było przyjechać, no.
Ale i tak rdza wyłazi. Zderzak wgnieciony, ale to nie problem. Tutaj rdza wyłazi.
To może na inny, to może na inny czas się umówmy po prostu, dobra? Dobra, to w inny dzień się umówimy.
Malowany na zderzak farba zlazła. Czyli malowany był nosek. Tu trochę wyłazi burchle.
No, no to na inny termin.
No tu zderzak też wgniecony, trochę poszorowany. Na, na razie tragedii nie ma. Na razie tragedii nie ma.
Będę sławny czy nie?
No możemy... Jak pan się zgodzi, to mogę to na internet stawić, ale nie, kolega chce go, poważnie go chce kupić.
Co pan coś ten...
Ja nagrywam na YouTubie, mam też Poloneza, też tam Polonez mój stoi, przyjechaliśmy dopiero nim.
Nagrywacie, tak? No to pewnie może, mo, może być.
Nie, bo kolega chciał go kupić i właśnie zastanawiamy się, na razie obejrzymy.
Mhm.
Ale duża szansa, że go weźmiemy, zaraz zobaczymy dalej.
Dziadek jeździł, no wiadomo, no. Nowy nie jest, ale tam przebieg jest niski.
A ile? Zaraz zobaczymy.
czterdzieści siedem, to tam cztery.
czterdzieści siedem tysięcy, no to ba- bardzo mało.
Drugi raz idzie.
Albo drugi raz idzie.
Albo drugi raz idzie, no.
Drugi raz. czterdzieści siedem to... No jak nówka by wziął.
No dobra, zobaczmy dalej.
No to ja wiem, jak samochód stoi, to się mu to nie służy, nie?
Tutaj, kurczę. No, drzwi tragedia niestety.
Nie, nie.
Z tamtej strony też, tak?
Nie stamtąd nie przyjdzie. Drzwi to...
Zaraz zobaczymy tutaj.
Drzwi to... Kupujesz drzwi za
Drzwi to wiadomo, no.
pięć dych. Można kluczyk?
To jeszcze może te otworzymy.
Drzwi kosztują, kosztują pięć dych na środku.
Co, trochę korki na mieście, nie?
No właśnie, długo jechaliśmy. Bardzo długo.
Taka godzina.
Niestety. Mówiliśmy się na szesnastą, ale jechałem tak jak szybko mogłem, no. Tutaj coś nie było klejone.
To wy sobie takie polonezy bierzecie?
No ten dla kolegi akurat, jeśli kupi go, to dla kolegi będzie. Ja mam... Ja mam yy, Caro Plusa. Kolega ma Traka i niedawno Plusa. Czy tutaj czy jest coś się przyczepić poza brudem?
Tak? Halo?
No radia nie ma.
Dobra. Dobra.
Fotele mają pokrowce.
Dobra.
Zobaczmy pod pokrowcami, co się dzieje. Cały. Tamten.
Tam kluczyki są w stacji, tak?
Są, są.
To trochę będziecie oglądać pewnie, nie?
No.
To ja na chwilę was zostawię.
Dobra.
Zaraz.
Cały. Kanapę jeszcze obejrzymy.
Weź otwórz bagażnik.
Tutaj coś się dzieje dziwnego. Co to w ogóle jest? E, jakoś tu zawinięte. <laughs> Co tu się w ogóle odwaliło? Ja... Co to ma znaczyć? Jakoś przyczepione dziwnie. Zobaczymy to potem. Czy z tamtej strony też tak jest, albo tu. Bo tu nie ma, tu jest normalnie. A, bo tu nie ma tej listewki, właśnie. Listewki brakuje. Listewki brakuje.
A ta blenda to jest zajebista.
Pokaż go jeszcze chyba, że... Pokaż go jeszcze, jeszcze raz zobaczę. Lampa pęknięta, zaklejona.
Drzwi do wyjebania.
Czekaj, nie otworzyłeś chyba. O. No co jest? Teraz idzie, dobra. Ale trzymają teleskopy. Chociaż to, dobre. Zaczep cały. Chociaż nie, spawany chyba. Chociaż tu chyba. No nie mam pewności, chyba raczej spawany. Tutaj, to raczej tak. Możesz zobaczyć. Poza brudem tragedii nie ma. Poza brudem. No czerwono, o, czerwoną farbą obrobiony. Czyli zabezpieczającą przed korozją. No tu ciężko się dobrać do tego. Dobra, zostawiamy to. Gaz jest. Deska, dwie są dwie deski. Co tam jeszcze dalej?
Robisz, nie?
Progów mówisz nie ma, tak?
Nie. Nie ma.
Jeszcze zobaczę z drugiej strony. Drzwi. Oj, słabo z tymi drzwiami niestety, bardzo. Bardzo słabo. Też trochę ciężko chodzą. Ale to, to najmniejszy problem. Te normalnie chodzą. I tu, ojej, tutaj drzwi to tragedia totalna.
Nie ma drzwi w ogóle. Żadnych.
Niestety, no niestety. No, wszystkie drzwi do wymiany, no. No, trochę mruczy. Jakby trochę zamulony, nie? O, o, o.
No to kurwa dawkę w ogóle zostawił.
Ty, a tu nie było wypadku jakiegoś, czemu zgnieciony jestem tak od dołu, widzisz?
No by. Nie, to tak w ogóle, to ten kurwa gratis. Nie.
Ciekawe, czy on miał taki kolor w oryginale w ogóle.
Tak.
Tak? No bo w każdym razie wszędzie malowany, zderzaki <laughs> nawet były niezdjęte przed malowaniem. Kurde, no fajny jest, ale no... A weź i znajdź Poloneza w dobrym stanie dzisiaj.
No, no to można znaleźć. Tutaj tak.
No a jak za taką cenę? Tragedii znowuż też nie ma.
No co, co to?
Dziury są w podłodze? Widziałeś coś?
No progów nie ma, to dziury nie.
Progów. Mhm.
Pod nakładkami się.
Jeszcze tu nie patrzyłem, no.
Miejsce na lewarce, to nie.
Pod nakładką to się różnie może dziać.
Nawet nie ma co. Wszystko malowane tak jak stało.
Mhm. No słabo to wygląda, no ale... Zobaczymy zaraz, pomyślimy. Nie?
Nie, to nie ma sensu.
Nie? Mówisz nie? Nie. Nawet nie ma co pytać o cenę?
Nie no. To zobacz, to wszystko. Wszystko. Dół drzwi nie istnieje, żadny.
To zobaczę kanapę tylną. Też tragedii nie ma, jeśli chodzi o kanapę. I nawet ładna taka, oczywiście do, do mycia, do wymycia, ale... Wersja taka, w sensie takie paski zielone, zielono-szare.
Jedyne co ładne.
Jak dla siebie to bym brał, ale...
Zobacz, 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 przegląd. Gra.
jeden sześć G L E.
Magaźnik.
No to chodź, pokaż mi, powiedz o co tu chodzi.
Nie wiem.
Zażygane olejem.
O, nie.
No, nakładka spadła z gazu.
Idę ja sobie spokojnie usiądę.
Dobra. Czemu tak strzela w masce? What? What the hell? Patrzcie, jak przekręcam kluczyk, strzela coś pod maską. What the hell?